19 września 2023, miejscowość Suchy Dwór, koło Wrocławia, pole testowe Bayera. Co tutaj robimy? W tej lokalizacji testujemy nowe odmiany, jak i te odmiany, które są na rynku, ale dodatkową innowacją jest wprowadzenie rozwiązania polegającego na ochronie w postaci zaprawy pod nazwą Acceleron. Co to jest ten Acceleron? Pada pytanie często od rolników. I czym nam może pomóc? Acceleron jest to w sumie zaprawa, która składa się z fungicydu Redigo M i z dodatkowej nowej substancji biologicznej B360. Na skutek dobrej współpracy korzeni z grzybami glebowymi, które stymuluje jakby ten Acceleron, czyli dokładnie ta część B360, mamy większe przyrosty korzeni, świetną mikoryzę i roślina jest jakby mniej podatna na stresy, na te wahania temperatur. To jest kwiecień, maj, czyli ona szybciej rośnie, ma lepszy wigor, mamy większe przyrosty korzeni głównie. Wykonaliśmy 4 pomiary. Tak. Odmiany zawsze reagowały przyrostem masy korzeniowej odmiany zaprawionej tej akceleronem, jak niezaprawionej. B360, Acceleron, lipooligosacharyt. Jak to działa? Działa w bardzo prosty sposób. Ten B360 wysyła sygnał do korzeni rośliny, które odbierają ten sygnał i umożliwiają bardzo łatwy wrost strzępek grzybni w korę korzenia. Dzięki temu roślina ma bardzo rozbudowany podziemny system, dosłownie sieć strzępek grzybów, które dostarczają w bardzo łatwy sposób wodę, składniki mineralne, niedostępny fosfor. I to jest acceleron, czyli to przyspieszenie. Szczególnie wtedy jest, jak jest zimno, kwiecień, chłodno w maju. Kukurydze kiszonkowe budują wtedy większą biomasę, szybciej rosną, a kukurydze typu dent, które teraz mamy przed sobą, przygotowują się do tej krytycznej fazy wzrostu, jak jest kwitnienie i zawiązywanie nasion, nalewanie. No i wtedy mamy efekt kapitalny. Każdy rolnik by chciałby mieć takie rośliny, takie kolby. I wtedy mamy kapitalnie wypełnione w 18 rzędów, głębokie, długie ziarno. No, to jest przykład odmiany 3888.
Musimy robić wszystko, żeby zbudować ten system korzeniowy większy, żeby te możliwości dostarczania tej wody do tych ziarniaków w kolbie były jak największe. Ja sobie już nie wyobrażam, jak zaawansowany rolnik może tak ryzykować i siać nasiona niezaprawione akceleronem. W tym roku zasiałem 40 hektarów odmiany DKC 4098 z akceleronem i ona było dosyć chłodno, zaryzykowałem, siałem 18 kwietnia. Świetny wigor miała. Objawów takiego jakby zahamowania wzrostu na skutek nie było. Szybko weszła mi w ten okres upałów przed kwitnieniem. No i teraz ja spodziewałem się około, przeliczając, licząc kolby, bo mam świetną obsadę i nie mam żadnego metra kwadratowego wyschniętego pola. Przy 30% wilgotności ja się spodziewałem gdzieś koło 17 ton z hektara.